Siemanko wszystkim, dzisiaj gram na Bedwarsach, oczywiście z lagami, ale może nie takimi aż ogromnymi. Jednak są duże, ale może da się to zrobić. Są ogromne lagi. Dobra, to dzisiejszy odcinek będzie się nazywał Granie z ogromnymi lagami na Bed Wars. Czy w ogóle uda się coś ugrać, to już jest pytanie. Ogromne lagi, komuś się łóżko popsuło. Znaczy, no, co ja gadam, ktoś się rozwalił. Komuś. Dobra, więc dzisiejszy odcinek nazywa się Granie z ogromnymi lagami i postoję tak sobie w miejscu, może się odlaguje. No i tak to wygląda zawsze na moim komputerze. Znaczy, no, komputer, laptop, ale no... Dobra, pozbierajmy sobie na coś, może, może, może... Dobra, tak jak zawsze polecimy. Weźmy sobie hop, hop, tu, teraz tak. Dobra, granie z ogromnymi lagami. Jeżeli będzie pod tym filmem... Em, no dobra, zapomniałem jednej rzeczy. Jeżeli będzie pod tym filmem więcej niż, niż sto wyświetleń, to nagram kolejny, tylko bez lagów. No i tak. No dobra, weźmy sobie wełnę i może jakiś miecz od razu. Nie mogę jeszcze. Dobra, może teraz już będę mógł. Naprawdę lagi są takie, że ho, ho. Nie, teraz to chyba są trzy klatki na sekundę. No, ktoś się bije chyba. Nie, tak, ktoś się bije, ale... Dobra, ja nie mogę teraz nic zrobić, bo mnie tak laguje, boję się, że spadnę. Wezmę sobie w rękę fireball, jak ktoś będzie budował, to rzucę. Bo ja się trochę boję, powiem szczerze, budować i robić parkury, ponieważ, no, takie jest moje obracanie w tej chwili. Wiem, bardzo wysoka jakość. Wysoka jakość. Naprawdę.
A dzisiaj to wyjątkowo są lagi, bo tak to nigdy nie mam lagów, a no wiadomo, no to nie jest takie granie jak na tym laptopie, nie jest takie granie jak, jak na komputerze, ale no... No, no nie jest to wysoka jakość grania. Ktoś się bije. Ja nawet nie wiem, bo mam takie lagi. Jest to granie, myślę, że jak... No i koniec. Nawet go nie widziałem. Miałem takie lagi, że... Mm. Ale trochę inny filmik, bo raczej... Ra, ra, do, dobra, raczej nikt nie nagrywa filmików z lagami. To tutaj będzie i naprawdę, jeżeli będzie pod tym filmem sto wyświetleń, to... Bo nie ukrywam, to jest mój pierwszy film na kanale, ale jeżeli pod tym filmem przez nawet kilka lat zgromadzi się sto wyświetleń, to będę mile zaskoczony. Naprawdę. Nawet nam jeszcze łóżka nie zniszczyli, a ja gram z lagami. No, szacun, chłopaki. Szacun. Chociaż nie gram z przyjaciółmi lub z kimś, ktoś nam się idzie skopać łóżko. Nie. Ktoś... Tak. Nie. Nikt nie... Co? Ja widziałem kogoś, kto się kopie do naszego łóżka. Aha, no dobra, może to przez te lagi, bo naprawdę troszkę... Troszkę dziwnie to wyglądało i troszkę niebezpiecznie. Dobra, naprawdę, jeżeli pod tym filmem będzie sto wyświetleń, to będę naprawdę zaskoczony. Strasznie, bo no... No dobra, trzeba jakoś zacząć grać wreszcie. Dobra, lagi chyba... Lagi są takie ogromne, że ja się boję chodzić normalnie. Muszę uciekać stąd normalnie. Okej, dobra. Nie, nie, spadnę. Okej, dobra, nie spadłem, let's go. Ale naprawdę nie spodziewałem się tego. Dobra. Nie spodziewałem się tego, że nie spadnę. Włożę sobie emeraldę do skrzynki. Nie, co ja zrobiłem? Ja nie mogę. Dobra, będę miał... <laughs> Nie, no, żartuję.
Co? Czemu ja mam tyle? Aha, okej, dobra. Włożyłem sobie... Dobra, będę chodził. Są takie lagi, że nawet nie wiem, nie chce mi się <laughs> grać przez to. Najchętniej bym teraz z rundy wyszedł, ale przecież odcinek ma temat granie z ogromnymi lagami i zrobiłem to... Okej, ktoś do mnie idzie? Nie, dobra, nie idzie nikt do mnie. Już dziwne, bo zawsze to... Ktoś idzie? Nie. Dobra, mam emeralda. Dobra, ta, ten odcinek już naprawdę jest... Ja się boję w ogóle coś robić. No bo po prostu ja, ja gram i... To jest takie opóźnienie. O kurczę, teraz jak się zlagowało. Teraz to w ogóle już jest tragedia tragedii. Nie wiem, co się stało. Być może przełączyłem sobie coś tam z hercami, robiłem. Nie wiem, ale to chyba powinno być lepiej, bo z czterdziestu czterech <laughs> przełączyłem na sześćdziesiąt. Chyba cztery czy tam coś. O kurczę, skąd ja mam sześć diamentów? Dobra, to ja sobie kupię coś u niego. Weźmy, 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 weźmy. Nie mają zbroi. To weźmy może hop. To. E, no, może, może, może. Okej, to weźmy. Jakie są lagi, ja nie mogę. Nie ukrywam, no może nie jestem, nawet bez lagów, nie jestem najlepszym graczem w tą grę, ale idzie mi o wiele lepiej niż tu z takimi lagami. Nie da się, nie da się w ogóle nic zrobić, no. <laughs> Ja gram. Gdybym teraz nie robił odcinka, to spadłem przez lagi. Przez lagi spadłem. Gdybym teraz nie nagrywał odcinka, to to by było według mnie stracony czas granie na takim... No, na takich lagach. No bo nie ukrywam, to wkurza jak... Jak nie wiem co, ja w ogóle... No nie mogę nic zrobić tak naprawdę. Każdy ma już jakąś zbroi, ja nie ma zbrój, zbroję, ja nie mam zbroi, bo oczywiście co? Mam takie lagi, ale w sumie o tym jest odcinek, więc... Dobra, ej, my mamy finał już, dobra, z czerwonymi. Idzie do nas czerwony, idzie do nas czerwony.
Dobra, on jest tam, ucieka, okej. Dobra. Dobra, więc trzeba... Trzeba, przydałoby się wygrać jeszcze na takich lagach. To odcinek naprawdę <laughs> myślę, że by był niezły. Bo jakby, no dobra, rozumiem, jakbym grał na takich lagach i zajął ostatnie miejsce, czyli w tym przypadku czwarte, no to dobra, odcinek nie byłby jakiś znakomity. A jak gram sobie na ogromnych lagach i jeszcze zajmę pierwsze miejsce, to to już naprawdę będzie... O, rzucę diamenty, gościu. O kurczę, ile on tych diamentów mi dał? Osiem diaksów mi dał. Ja... No nie, nie mogę nawet wejść. Dobra. O, czerwoni mają zniszczone łóżko. Okej, let's go. Ktoś tutaj z mojej drużyny się przyczynił do tego. No nie no, ale przecież ja mam lagi, ja nie pójdę tam sobie. Tak, super. Mhm. Z czymś takim mam iść na czerwonych jeszcze. Ej, no trochę teraz już jest przesada z takimi lagami. Chciałem... Odcinek ma być z lagami, ale nie z lagami, że idą trzy klatki na sekundę, aż z takimi to może nie chcę. Muszę sobie troszkę wełny, bo nie wziąłem sobie wełny. Dobra, odcinek nie będzie zbyt ciekawy, ale jeżeli to wygramy, to będzie naprawdę... Nie powinien być szacun dla mnie, ale bardziej... Super. Jest dwóch czerwonych. A ja jestem na lagach. I kto wygra? Dwóch czerwonych na lagach. Dobra, cielęci to już mi... I oto pytanie. Pytanie, co zajmiemy? Czy pierwsze, czy drugie? Bo jestem bardzo ciekawy. Ale oczywiście tu nadal mam lagi, okej, dobra. Jest jeden czerwony na jeden niebieski. Kto wygra?
Jest jeden czerwony na jeden niebieski. Zobaczmy, co nasz zrobi. Bym się więcej przyczynił do tego mecza, tylko nie wiem, jak to można nazwać, mecz, runda. Bym się więcej przyczynił, tylko też trochę... Trochę miałem lagi. Tak to tłumaczę. Ale nie, no bo naprawdę, no. Miałem takie lagi, że... I teraz bitwa koseta. Przegraliśmy, ale, ale drugie miejsce, no to nie jest źle. Nie jest źle, słuchajcie, jak na takich lagach. Dobra, to ja już kończę. Papa.